Cześć, z tej strony Filip Buliński i jestem właśnie na pierwszych jazdach nowym Fordem Explorerem, który po dwudziestu latach nieobecności doczekał się powrotu do Europy w wielkim stylu. Ford przygotował na stary kontynent właściwie tylko jedną wersję napędową, którą jest hybryda plug-in, a składa się na nią trzylitrowa doładowana V sześć oraz stukonny silnik elektryczny. Łączna moc układu to no, całkiem imponujące czterysta pięćdziesiąt siedem koni mechanicznych i aż osiemset dwadzieścia pięć niutonometrów maksymalnego momentu obrotowego. Pozwala to dwuipółtonowemu S U V-owi rozpędzić do setki w zaledwie sześć sekund i rozpędzić się nawet do dwustu trzydziestu kilometrów na godzinę. Pokażę Wam jeszcze pokrótce wnętrze, które wbrew pozorom wcale nie kipi amerykańskim stylem, jak można by się tego było po Explorerze spodziewać. Centralny ekran w przeciwieństwie do innych Fordów jest tutaj usytuowany pionowo, a podstawowe wyposażenie jest naprawdę bogate. Mamy między innymi trzystrefową klimatyzację, podgrzewane i wentylowane fotele, a także trzeci rząd siedzeń w bagażniku. Jeżeli chcecie dowiedzieć się więcej o nowym Explorerze, pełną relację z pierwszych jazd znajdziecie na Autokulcie.